No, więc to było tak, stary, szedłem sobie normalnie na miasto. I wyskakuje mi tutaj trzech typa, jacyś obsrani, pokazują mi gang sign.
What?
Myślę sobie, kurwa,
What the fucking fuck, amigo?
co się stało?
I nic, zesrało się.
Zawsze chujom patrzę w oczy, zanim ich nie rozpierdolę. 1-1, kurwo tempa, już ci szykuję gomorę. Lewy prosty, prosto w nosek, naprostują ci na wniosek.
Chuj jebany niespodziany.
Krew mu tryska na pół metra. Jebać! Teraz krańcujemy. Kop na klatę, do widzenia. Drugi kurwa przerażony, najebany, nieuśpiony. Jeżem jeb na bombę z kapucyna, śruba w żebra. Potem gajwia! Leży skurwie, leży, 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 leży. Wiwat kurwa to zwycięstwo, trzeci już pierdala gęsto.
Frajer! Nie ma kozaka, nie ma kozaka, napierdolę kasztaniaka.
Kung Fu Panda, Kung Fu Cioto, boks jest tajski, tak jak kurwy. Kung Fu Panda, Kung Fu Cioto, boks jest tajski, tak jak kurwy.
Małpa, chuj, kamień, moneta. Pijany student przypierdala się.
Zajeba!
Mikrogramy zioła w płucach, alkoholem nie odrzucę.
Kurwa bełko szmata z piołka, jedna panie, nie ma młotka.
Dziwko, nie zaczepiaj mnie, jak nie chcesz leżeć dzisiaj tu na glebie. Klepię wszystkich tak jak leci. No ja nie oszczędzę też już ciebie.
Uważajcie dzieci, bitka grozi krwotokiem. Krwotok grozi wyrokiem. Wyrok równą się. Kurwy! Kung Fu Panda, Kung Fu Cioto, boks jest tajski, tak jak kurwy. Kung Fu Panda, Kung Fu Cioto, boks jest tajski, tak jak kurwy. Kurwy!